Witam, kanał GAMEPAD. Mamy 2026 rok, a chciałbym pochwalić się swoją kolekcją na Xboxa 360. Zacznijmy może od samej konsoli, która aktualnie po modyfikacjach tak prezentuje się po prostu kapitalnie moim zdaniem. Podświetlenie, zębatka tutaj z motoru, płyta kręcąca się przez tą szybkę, bardzo ładnie to wygląda. Tak samo jeżeli chodzi tutaj o padzika. Metalowe analogi. Takie coś udało mi się zdobyć ogólnie, no i wygląda i prezentuje się to bardzo ładnie, jak na te swoje lata. I tutaj akurat gra, którą za chwilę będę tutaj pokazywał, i to aktualne gierki, które posiadam w kolekcji. Na razie nie jest tego zbyt dużo, dopiero zaczynam. Pierwszy Xbox w ogóle w mojej kolekcji, jeżeli chodzi o jakikolwiek gaming. Tutaj Forza Horizon wczoraj zdobyta akurat, no i klasyczek na samym końcu, czyli Need for Speed Most Wanted. Bardzo dobry stan mojej kolekcji ogólnie. I tutaj z Need for Speed właśnie ogrywany aktualny pojazd, którym przechodzę grę na tym oto Xboxie. To tyle w sumie na razie z mojej kolekcji z Xboxa. Będą wpadały dalsze pokazówki mojej kolekcji, jeżeli chodzi o PlayStation 3, PlayStation 4 czy PlayStation 5, ale to wszystko w swoim czasie. Tyle na razie od Xboxa. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Kanał GAMEPAD.